W szpitalu imienia Madurowicza w Łodzi zaczęła działać nowa poradnia neonatologiczna. Na ten moment czekało wielu rodziców. To miejsce stworzone z myślą o najmłodszych pacjentach, wcześniakach, noworodkach wymagających kontroli i niemowlętach do pierwszego roku życia. W poradni lekarze będą oceniać rozwój dzieci oraz wykonywać badania obrazowe i laboratoryjne. Wszystko po to, by zapewnić maluchom specjalistyczną opiekę od pierwszych dni życia. Droga wojewódzka nr 728 w powiecie opoczyńskim do remontu. Już w czerwcu rozpocznie się modernizacja 5-kilometrowego odcinka trasy przebiegającego przez Drzewice. W planach jest m.in. wymiana nawierzchni, umocnienie poboczy czy odtworzenie rowów melioracyjnych. Wartość inwestycji to prawie 4 miliony złotych. Zadanie jest w całości finansowane z budżetu województwa łódzkiego. Gdyby te zwierzęta mogły mówić, na pewno opowiedziałyby o tęsknocie, strachu, samotności i smutku. Bezdomność psów i kotów to duże wyzwanie dla samorządów. W Aleksandrowie Łódzkim o obowiązkach gmin, roli kastracji i sterylizacji oraz nowoczesnych rozwiązaniach i metodach ochrony zwierząt dyskutowali samorządowcy, behawioryści i specjaliści z całego kraju. Partnerem wydarzenia był Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego. Zmiana jest na wyciągnięcie ręki. Od 9 do 30 czerwca mieszkańcy mogą głosować na najlepsze projekty zgłoszone do budżetu obywatelskiego województwa łódzkiego. To aż 307 zadań. Wśród nich pikniki sąsiedzkie, kina plenerowe, badania profilaktyczne, turnieje sportowe czy zajęcia dla dzieci. Jak zagłosować? Wystarczy wejść na stronę bo.lodzkie.pl i wybrać po jednym projekcie z puli subregionalnej i puli wojewódzkiej. Głosy można oddawać też w tradycyjnej papierowej formie. Na realizację zwycięskich zadań Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego przeznaczył aż 8 milionów złotych. Rozpoczął się nabór do konkursu Najlepszy produkt turystyczny województwa łódzkiego 2025, w którym premiowane są najciekawsze atrakcje turystyczne. Celem konkursu jest promocja i wspieranie lokalnych inicjatyw, które budują markę łódzkiego jako regionu atrakcyjnego turystycznie. Do udziału w konkursie zapraszane są jednostki samorządu terytorialnego, lokalne i regionalne organizacje turystyczne, instytucje kultury, stowarzyszenia i fundacje. Szczegóły na stronie lodzkie.travel.